Siema, z tej strony Fifi Truskawa, witam na moim kanale, na którym sprawdzam polski rap, polski hip-hop, a w tym odcinku kawałek wysłany przez was, Amar ft. Szatz, Only Hustling and Swaggin. Wysłaliście mi go w komentarzach, żebym sprawdził parę osób i jeszcze dwie osoby napisały DM-ka, sprawdź to koniecznie. Dlatego kurde, sobie myślę, Amar jakiś Szac, nie znam. No okazało się, że Amar jest to streamer, wszystko wrzucone jest przez kanał Wronka, a Wronka kojarzę z tego względu, że występuje w filmach u Bungie, a parę z nich oglądałem i że bił się na jakiś gali Fame MMA. Amar też jest streamerem i okazuje się, że też rapuje, także sprawdźmy to. Już w pierwszym ujęciu klipu widać jakiś tam dzik się świeci, także Amar chyba ma sponsora, także jakieś tam chyba pieniążki za ruchy internetowe się dostaje. Kurde, sprawdźmy to, jestem ciekawy, co to będzie. Jak rapuje Amar i jak rapuje Szac, jak tutaj robię hustlerkę i swaggin, tylko i wyłącznie, dlatego let's do this! Kotek.
Pierdolę scenę jak dziwkę, póki nie zacznie piszczeć, ha, ha. 247 na bandą, pizda i nielegal biznes, ha, ha.
Okej, pierdolę dziwkę i 247 nielegal biznes. <clears throat> No. Hustlerka, hustlerka. Lecimy dalej, kurde, co to będzie?
Miałeś tu wejść, ale nie ma cię na liście. Miałeś tu wejść, ale mają cię za pizdę. Byłeś w porządku, ale zmienili cię kurwa z Jetixa na Disney. Mamy go w chuj, one lubią kwit. Robić go chcę, żeby mogły wbić. Suki przyjmą meleno i liść. To jest
Ej, w ogóle, ale akcja, czekajcie, patrzcie na to. Dziewiątka na stole leży. On przed chwilą nawijał, że nielegal biznes robi. Dziewiątka na stole. O kurde, ciekawe, czy tam jest prawdziwa broń, czy jakaś taka atrapa z kiosku, czy jakiś ASG, czy co to jest. W Polsce na broń trzeba mieć pozwolenie normalnie. Kurde, i pewnie też jakiś wiek odpowiedni. Myślę, że nie wystarczy mieć 18 lat, żeby iść i wyrobić sobie pozwolenie na broń. Kurde, ciekawe. Wolałbym, żeby w Polsce nie tak sobie broń nie leżała obok specjala. <laughs> Bo już chuj z tą pałką baseballową. Sporty zawsze można uprawiać i trzeba. Dobra, lecimy z tematem.
To jest git, to nie żaden diss. Jakieś leszcze chcą mnie na fit, to dawaj 10 koła, masz hit. A Marot zawsze robi jak nikt wie.
Okej. Amar, Leszcz da ci 10 koła i nagrasz mu się na kawałek?
Kurwa, jak ja bym uważał kogoś za leszcza, to nie chciałbym w ogóle z nim rozmawiać, a co dopiero jego pieniędzy za to, żeby postawić swoje barsy u niego w kawałku. Nie wiem, no ale jak za 10 koła jesteś w stanie dograć się byle leszczowi, chyba że leszcz to jest jakaś ksywa i pizgasz z niego, że ci dał 10 koła za to, że mu nagrałeś, kurde, szesnastkę czy tam dwunastkę. Dobra, <laughs> lecimy dalej.
Więc teraz easy dostęp do chip. Kutas, black, long i big. Suki, black, blond i mix. Nie
Co jest w ogóle? Kutas Black Long? Pokaż go! Pokaż tego węża.
Suki, black, blond i mix. Nie powstałem przed dostęp do chip. Kutas, black, long i big. Suki, black, blond i mix. Nie powstałem przed PC. Dragi, woda i na to weed. To jest właśnie iławski styl. Dobrze, że już nie ma mnie w nim. W końcu robimy legal.
To jest właśnie iławski styl. Dobrze, że mnie nie ma już w nim. Czyli to, co nawijałeś do tej pory, to jest... To tego już nie ma i lecimy z nowym tematem. Rozumiem. Czyli to ten nielegal biznes i to wszystko było robione, ale już nie jest. Teraz, no kurde, okej, fajnie. Trzeba się zmieniać.
Właśnie iławski styl. Dobrze, że już nie ma mnie w nim. W końcu robimy legal sos. Teraz odjebały się psy.
Okej.
Satysfakcja, kiedy dzwoni chłopak jej. Odrzucamy zary to, że ona z Seanem jest. To nie są moje sprawy. Zjadłem większość już, jak leżałem gdzieś tam najebany. Tworzymy nasz ruch sami, a więc wam nie pomaga. Gdyby to był mecz piłki nożnej, dla nas 8 goli, dla was tęgi wpierdol. Mówię do niej, weź rzuć tym w górę byle szybko, zanim się zrobi mi ciężko. Yo, zanim się zrobi za lekko, z wami od dawna.
Fajne, jeszcze raz muszę sobie cofnąć, bo fajnie tutaj Amar wbił na...
Piłki nożnej dla nas 8 goli, dla was tęgi wpierdol. Mówię do niej, weź rzuć tym w górę byle szybko, zanim się zrobi mi ciężko. Yo, zanim się zrobi za lekko, z wami od dawna beef lekką ręką.
Okej.
Gucci ma lamusa, to nie flexon, skroiłem go jak żule netto. Wyruszam na misję, wtedy nigdy nie misuję. Wyjebałeś się na kumpli, wtedy pomyślałeś chujem, teraz slaj. 8Y gang, nim na zawsze ja. Wolę mieć srebro na szyi niż nosić fejkowy ice. Jesteś śmieszny, jesteś kurwą, nikt nie będzie z tobą grać. Wypierdalaj.
Wow, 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 ale tutaj to są słowa skierowane do kogoś personalne, czy tak wyrzucone po prostu, bo... Kurde, nie znam Amara i nie znam jego jakichś tam beefów, zaczepek w stronę jakichś innych raperów, jakichś innych streamerów może. Nie wiem, ale no... Ciężkie barsy tutaj wjeżdżają.
Wolę mieć srebro na szyi niż nosić fejkowy ice. Jesteś śmieszny, jesteś kurwą, nikt nie będzie z tobą grać. Wypierdalaj na ulicę, levelować kurwa mać. Ona chciała chuja ssać, nie pozwolił na to czas. Jeden telefon i zwijam, bo ten telefon to hajs. Mogłeś robić z nami siano, ale ty wolałeś spać.
Jeszcze wrócę do tego, że ona chciała ssać, ale nie było już czasu. Mocne są te... Jeżeli faktycznie masz takie życie, że i dajesz tam tutaj real talk na słuchawy i na głośniki, no to kozak, jakże typiary już klęczą tam ogólnie, no tu w klipie też są, klęczą, żeby tylko possać tego <clears throat> wielkiego chuja twojego, no to kurde, no faktycznie jest swaggin, swaggin, jeżeli tak faktycznie jest, jeżeli dajesz real talk, bo jak nie dajesz real talk, no to słabo, ale tutaj też było jakieś, jeszcze dobra, cofniemy.
Hajs. Mogłeś robić z nami siano, ale ty wolałeś ćpać.
Okej.
Suka, u nas na noc nie ma miejsca, musi stać. Trudno.
Chciałeś robić, mogłeś robić z nami siano, ty wolałeś ćpać. Kurde, no w wielu przypadkach tak jest, bo jako młodzi ludzie coś wymyślamy, często wśród swojej ekipy jakieś kurde biznesy, różne projekty, różne movementy. Ja też tak miałem, że miałem z ziomkiem robić fajne rzeczy, no a jak przyszło opcja do tego, żeby zrzucić się po pierwsze 500 zł i wydropić tam coś, to no już ziomek odpadł i zostałem ja w tym sami, robię to już 8 lat i jestem bardzo z tego zadowolony. Może nie jest to jakaś tam noga finansowa, na której stoję, ale jest dobra zajaweczka i lubię ten projekt sobie, że tak powiem, czasem uruchamiać i robić jakieś tam rzeczy. Także tak jest w wielu przypadkach, że ludzie po prostu nie lubią ryzykować, ale może nie ćpać w tym samym czasie, tylko po prostu nie podejmują tego ryzyka, żeby zająć się tą hustlerką, <laughs> tylko po prostu wolą wieść spokojne życie, bo zaryzykować 500 zł dla jednego to jest nic, a dla drugiego to będzie milion zmartwień, co z tego będzie dalej. Czy te 500 zł da chociaż zwrot 500 zł, czy to jest 500 zł wrzucone w studnię. Ale fajne wersy, no. Mnie się podoba.
Suka, u nas na noc nie ma miejsca, musi stać. Trudno. Jazda, gołe dupy na obrazkach, gandzia, jak rybacy noszę wiadra. Trap, trap, urodzony 8 gangang, działka, lalka, lata na majtkach. Młody Amir, lata na traczkach. Chuj, z wami znikacie jak Snapchat. Chodź, mała, to dostaniesz klapsa.
Wychodzi w nocy, a to nie gwiazd.
Mamy ich dosyć, jara je karta, Amari bracia, to nowa Sparta. Grupa zamknięta, japa otwarta. Zresztą ci zarzucę dychę na farta. Yeah, czarne auto jak kominiarka, skuła gandzia jak policjantka. Chain się świeci, to nie latarka. Zna Marka jak Iławianka.
Don't make me come on your block and take a mag.
Ohoho, tutaj się wjeżdża w innym języku. Jeszcze na temat Amara tylko powiem. No kurde, fajnie tutaj pozmieniał flow, jakieś takie wejścia były W różnych stylach. Okej, nie? Ja rozumiem, że też to jest produkcyjnie dociągnięte tak jak trzeba tam. Jest to zrobione jak należy, jest to jakaś taka moim zdaniem Ameryka w Polsce. Nie jest to polski hip-hop, nie jest to polska domówa. Chyba że teraz wyglądają tak polskie domówki. Ja na domówki już dawno, że tak powiem, takie małolackie nie chodziłem. Także dajcie znać, czy tak faktycznie jest, tak jak tutaj na klipie, że się łycha leje. Ja to pamiętam, browary były pite, jakieś kurde wiśnióweczki, ewentualnie tanie wina i tak się rządziło, a nie tam jakieś tam Jamesony i różne inne sytuacje. Bo nikogo nie było stać na takie rzeczy. Kurde, tutaj Szac wjechał po angielsku. Skąd jest Szac? Skąd jest Szac? Napiszcie mi w komentarzu, jeżeli możecie. Bo tutaj jakiś jest anglojęzyczny chyba.
Policjantka, chain się świeci, to nie latarka. Znam Marka jak i ławianka.
Don't make me come on your block and take a my Glock, that's 2 2 3 and mash, bro, my like Max. Punch my man, do like Jax, huh? That gal over there, she appalling, got me waiting, why you stalling? It's the pagans, them are falling, nah, them are falling. Don't make me switch up the tactic, big man swing, I give him a riding. Clean my wap, cause I go spastic, rap it clean, no packet elastic, kill it, digging, no living disease. Bullets flying, no leaving the breeze. Can't be louder than shit and sneeze, give him a cut, bench for breeze. Walk it, walk it, talk it, back on my hands and move, say caught it, love it. Just got lot, we should throw that back smack. Give me and kiss and just go back to you, go back south and I go back west and I get my rest.
Skąd jest Szac? Napiszcie mi, kurde. Co to jest za ziomek i skąd oni się... To też jest jakiś streamer też gdzieś z innego kraju, czy może z Polski, tylko nawija po angielsku? Zobaczymy.
Throw that back smack, give me and kiss and just go back to you, go back south and I go back west and I get my rest. Bitch, I love my bed, but gon' stay with it. Got the ticket and dipped it do Polski, gdzie czeka na mnie mój broski. Wyjąłem z tego me wnioski, że nie wrócę na moje bloki. Low psy, bita na
Okej, czyli to jest też polskojęzyczny zawodnik, no. Kurde, no teraz będę musiał albo to googlować, a najlepiej jakby mi ktoś to napisał w komentarzu. Co tu się wydarzyło w ogóle? No okej, fajnie, fajnie. Lecimy dalej.
mój broski. Wyjąłem z tego me wnioski, że nie wrócę na moje bloki. Low psy, bita na chatę, jak miałem 15. Pamiętam mamę, jak płakała strasznie. Była przybita przez moje akcje, przez moje akcje, co?
To mam nadzieję, że przeprosiłeś mamę Szac i żeby ona już nie była zła na twoje akcje i mam nadzieję też, że ona ci wybaczyła w ogóle. No, bo z mamą lepiej mieć dobry kontakt. Widzę, że to już koniec kawałka, ale jeszcze tutaj coś jest przez 9 sekund następnych w klipie. Skadi.
8EG, okej. Last Star. Okej, no co mogę powiedzieć o tym kawałku? No jest to dobrze wyprodukowane, jest to fajny klip zrobiony. Jestem ciekawy, czy to wszystko tutaj jest real talkiem. Rozumiem też, że jakieś tam życie Amara opisywane jest tu jak na samym początku, że to był jakiś tam trap house w tej Iławie, tak? I w ogóle znam ludzi, co mieszkali na trap house'ach. Mamy to w Polsce po prostu, mamy to w Polsce. Najważniejsze w tym wszystkim jest to nagle przestać żyć na trap house'ie i zacząć robić rzeczy. Napiszcie, co sądzicie o tym kawałku. Dzięki bardzo za wspólny odsłuch. Widzimy się w kolejnym filmie. Pozdro!